Ja miałem wtedy 10 lat, więc pamiętam to jak przez mgłę, ale to było na tyle mocne wydarzenie, że utkwiło chyba wszystkim w pamięci, mnie również. Ten charakterystyczny okrągły stół przecież był pokazywany nie tylko w Polsce, ale przecież na całym świecie. I ten okrągły stół symbolizuje, jest symbolem porozumienia, symbolem solidarności i porozumienia. I wydaje mi się, że dzisiaj po tych 25 latach ten właśnie okrągły stół cały czas jest w naszej pamięci.
Pamiętam przede wszystkim taki nastrój oczekiwania, czy uda nam się doprowadzić do tego kompromisu, czy też władza nas jednak oszuka, bo takie mieliśmy doświadczenia. Ja jako członek Solidarności miałem te oczekiwania tym większe, że to jednak strona solidarnościowa była partnerem władzy w tych rozmowach. I chodziło o to, czy będziemy partnerem, czy też będziemy jednak w jakiś sposób, tak jak powiedziałem, oszukani.
Proszę pana, czekaliśmy wszyscy, moje pokolenie czekało na te zmiany. Moje pokolenie zrobiło tą rewolucję, mówię w cudzysłowie, i czekało na te zmiany. Natomiast ocena ludzi dzisiaj 25-letnich są po prostu, no, są albo według tekstów IPN-u, albo tekstów złośliwych, albo tekstów bardzo prosolidarnościowych. Wie pan, myśmy wszyscy na to czekali. Zagłosowaliśmy nogami po tym wyborach 13 czerwca i cieszyliśmy się. Natomiast z tego nie wolno robić nic złego, bo to psuje nasze społeczeństwo.
Dopuszczalny jest sojusz z władzą na takim oto gruncie, że zostanie uruchomiony proces tworzenia instytucji demokratycznych. Taki proces, w którym będzie mógł wziąć udział każdy obywatel. Dotyczy to więc stowarzyszeń, samorządów lokalnych, wszelkiego typu samorządów. Dotyczy to prawa, które to umożliwia, i niezawisłych sądów. Dotyczy to uspołecznienia środków masowego przekazu. I w ramach tego Wydaje nam się, jeśli ten proces ma być uruchomiony i będzie uruchomiony, możliwy jest taki kontrakt wyborczy, który zabezpieczy większość koalicji rządzącej. To się nazywa niekonfrontacyjne wybory. Ale w ramach takiego kontraktu, w którym oczywiście jest miejsce na tożsamość i podmiotowość opozycji, więc tak Solidarności, jak innego rodzaju ugrupowań. Chodzi więc o stopniowy proces przekształcania państwa w ruchu i stopniowy proces przekształcania gospodarki.